No dobra, to bierzemy się za pieczenie chleba razowego pszenno-żytniego. Co nam się przyda? Zakwas dwieście pięćdziesiąt gramów. Yy, mąka razowa żytnia typ dwa tysiące. Yy, tego nam się przyda też dwieście pięćdziesiąt gramów, to jest do karmienia zakwasu. Yy, mąka pszenna pełnoziarnista. O Boże, jak zdrowo. dwieście osiemdziesiąt cztery gramy. Yy, mąka pszenna chlebowa typ siedemset pięćdziesiąt. Yy, tego chcemy sześćset gramów i jeszcze trochę, żeby tam podsypać podczas operacji ciastem. Yy, jakieś drożdże instant, nie muszą być Caputo. pięć gramów nam się przyda. Yy, wody nie wiem ile i soli dwadzieścia jeden gramów. Chuj, ja to pokazuję, wiesz jak wygląda woda i sól. No dobra, krok pierwszy jest prosty i przyjemny. Bierzemy sobie zakwas i chcemy do niego dodać dwieście pięćdziesiąt gramów wody. Tyle, ile go mamy. Nie. Trochę przegiąłem, nieważne. Też będzie dobrze. Dobra, i chcemy go ładnie rozbełtać. Chodzi po prostu o to, żeby łatwo go wydobyć w całości ze słoika. Dobra, mamy to. Teraz potrzebujemy również dwieście pięćdziesiąt gramów tej mąki żytniej razowej. No dobra, czyli uzyskujemy trzy razy więcej zakwasu niż go mieliśmy początkowo. Jak już to wszystko pomieszamy. I bardzo dobrze.
No dobra, jak to już mamy wszystko zamerdane razem, to przykrywamy to jakąś ścierką albo talerzem, co tam masz pod ręką. I w zasadzie robimy sobie odpoczynek na szesnaście godzin. Także na razie tyle. No dobra, minęło już nawet siedemnaście godzin, może być i tak. I kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, jest odważenie dwieście pięćdziesiąt gramów tego zakwasu, żebyśmy mieli po prostu na kolejne pieczenie. I go sobie tak możemy w nieskończoność namnażać. Dobra, mamy to. Jak już sobie ten zakwas odważyliśmy, to bierzemy trochę folii spożywczej, przykrywamy go, zrobimy mu kilka dziurek do oddychania i on sobie może być w lodówce przez dziesięć dni, dwa tygodnie. No dobra, to teraz możemy już się wziąć za właściwe ciasto. Mi jest najwygodniej robić tak, że biorę resztę tego zakwasu, sypię do niego drożdże. Zawsze trochę wspomogą wyrastanie. Natomiast dalej dajemy do niego całą wodę, której użyjemy. To jest pięćset czterdzieści gramów. Jako że trochę za dużo mi się lunęło do samego zakwasu przy dokarmianiu, to dam dyszkę mniej.
Ok. I to możemy sobie trochę rozbełtać. Po prostu łatwiej to będzie potem wyjąć z tej michy. Nie trzeba będzie skrobać po ściankach, żeby nic się nie zmarnowało, tylko wszystko się w miarę ładnie wyleje. Ok, teraz reszta składników. Eee, zaczniemy od mąki pszennej chlebowej. Potrzebujemy jej sześćset gramów. No. A. Dobra. Eee, teraz mąka pszenna pełnoziarnista. dwieście osiemdziesiąt cztery gramy. Nie, niech będzie. dwadzieścia jeden gramów soli.
No dobra. Możemy wlać zakwas. No i można przystąpić do wyrabiania. Ja będę wyrabiał w Thermomixie, bo jestem krezusem i królem życia. Jak masz jakiś mikser planetarny, mikser ręczny z tą dziwną końcówką haczykowatą, dwie ręce, radź sobie. Będę wyrabiał prawdopodobnie dwa razy po mniej więcej trzy minuty. Tyle wystarczy zazwyczaj. O kurwa. No dobra, w sumie z tego co widzę, to już wystarczy. Ciasto ma fajną konsystencję. Siatka glutenowa nie jest jakoś super rozwinięta, ale na ten moment wcale nie o to nam chodzi, żeby była. No to musimy to teraz wydobyć. No dobra, powiedzmy, że mamy to. Jeśli na tym etapie uznamy, że jednak fajnie by było, żeby to ciasto było troszkę bardziej sprężyste, jeszcze nie powinno być, ale jeśli jest bardzo rozlazłe, no to możemy je w ten sposób kilka razy złożyć na pół, zostawić w spokoju i powinno nabrać fajnej konsystencji. I tak kilka razy, ale ja nie muszę tego robić na ten moment. Teraz to ciasto zostawiamy sobie na godzinę, żeby sobie odpoczęło. Pod przykryciem oczywiście, talerz albo jakaś relatywnie czysta ścierka. No i wracamy do tematu za godzinę.
Minęła godzina. Ciasto już sobie całkiem fajnie podrosło. I teraz trzeba je poporcjować. Przydaje się taka stolnica silikonowa, drewniana, co tam masz, blat. Na początek ruszymy trochę mąką. Na ten moment nie za dużo, żeby po prostu to gołe nie było. Nie chcemy jeszcze za dużo mąki, bo jak w tym momencie ciasto za bardzo się w niej utapla, to przy formowaniu bochenków nie będzie się do siebie kleić, więc na razie oszczędnie. A, takie karty do ciasta też się mega przydają, polecam. No dobra, musimy to ciasto wygrzebać. Okej, mamy to. To teraz sprawa jest taka, że musimy mniej więcej ogarnąć, jak to przepołowić. Jako że z takiej ilości ciasta wyjdą dwa takie dość słuszne bochenki. I robimy wzdłuż tej linii ściechę z mąki. Dzięki temu, jak zaraz wbijemy w tę ściechę kartę, to nic nam się nie przyklei do ciasta. Nie przyklei nam się ciasto do karty. I pstryk. Teraz staramy się w miarę uformować z każdej połowy owal.
Nie musimy być super delikatni, bo to ciasto jeszcze będzie miało czas z powrotem urosnąć, więc możemy je trochę odgazować, to nawet dobrze. No dobra, mamy coś mniej więcej przypominającego owal. Narzucamy na to ścierkę i wracamy do tego za dwadzieścia minut. Ok, minęło dwadzieścia minut i teraz pierwsze co robimy, to nastawiamy piekarnik na dwieście pięćdziesiąt stopni i koniecznie blacha musi być w środku, bo chcemy, żeby się ładnie, równomiernie nagrzała. A tymczasem zajmiemy się ciastem. No to porozmawiajmy o formowaniu bochenków. Mamy sobie te owale i chyba najlepszy sposób jest taki, trochę to sobie odkleję najpierw. Chyba najlepszy sposób jest taki, żeby najpierw tutaj trochę złożyć. Zaginamy rogi. Jeśli ciasto nie chce się za bardzo kleić do siebie, bo, yy, bo po prostu użyliśmy za dużo mąki, to można troszkę zwilżyć dłoń i po prostu poklepać to. Powinno zadziałać. Dobra, teraz robimy pyk. Wklepujemy, żeby się skleiło. Znowu pyk. Pyk, tak ściśle dosyć. Zwijamy i łączeniem do dołu. I mamy całkiem spoko bochenek. I ten bochenek już wypadałoby od dołu podsypać tak naprawdę dość konkretnie.
Ech, chodź tu. Jeśli jakoś tam nie jest do końca gładki, gdzieś tam na boku, to można go tak podwinąć pod siebie. Dobra, będzie. A teraz drugi. Składamy gdzieś tak jedną trzecią, jedną czwartą. Składamy boki i rolujemy. No nie jestem pewien, czy je tak fajnie równo podzieliłem, ale to nie apteka. Przykrywamy ścierką i wracamy do tematu za czterdzieści minut. No to teraz będzie się działo. Będziemy pakować to wszystko do pieca. I co nam się przyda? Przyda nam się wrzątek. Przyda nam się ewentualnie jakiś taki spryskiwacz z wodą.
Yy, przyda nam się jakieś naczynie, które może sobie posiedzieć w piekarniku. Ja mam na przykład takie żeliwne coś, ale nie wiem, może być yy, szkło żaroodporne, coś takiego. Będziemy to wszystko ładować do pieca i potrzebujemy zapewnić tam odpowiednią wilgotność, bo dzięki temu wychodzi zajebista skórka. O, wiem, co się jeszcze przyda. Jakiś zajebiście ostry nóż. Albo żyletka, jak masz kiepskie noże. Musimy wszystko zrobić sprawnie, bo zaraz wyjmiemy blachę z piekarnika i nie chcemy, żeby nam za bardzo ostygła. Zaczniemy od tego, że trochę sobie odkleimy te bochenki, żeby nam potem łatwo poszły. Można je podnosić potem ręką. Ja wolę to robić yy, łopatą do pizzy, bo wiadomo, zawsze się trochę przekrzywią i stracą walory estetyczne. Można je też trochę posypać mąką w zasadzie. To po upieczeniu będą miały taki trochę bardziej rustykalny vibe. No dobra. Pierwsze co robimy, to do piekarnika wrzucamy naczynko. Akurat moje miłe, jak się trochę nagrzeje, bo wtedy o wiele szybciej daje parę. Yy, następnie dobra, przygotuję sobie od razu wrzątek. I w zasadzie, żeby było jak najszybciej, to może od razu złapię jeden bochen. Kurwa, trochę tu mało miejsca mam. Dobrze go zgarnąć z jak największą ilością tej mąki, żeby minimalizować ryzyko, że podczas pieczenia bochenek nam po prostu przywrze do blachy. No dobra.
No to wyjmujemy blachę i działamy szybko. Pamiętajmy, żeby zostawić między bochenkami trochę miejsca, żeby tam też był przepływ gorącego powietrza. E, ważna sprawa to nacięcie. Chodzi o to, żeby podczas wyrastania bochenki pękły nam tylko tam, gdzie chcemy i musimy takie słabe miejsce w cieście utworzyć. Kwestie wizualne, ale dość ważne. Możemy je trochę spryskać wodą, co jeszcze nam zwiększy wilgotność w piekarniku. I teraz działamy tak. Otwieramy. Bochenki wstawiamy raczej nisko. Tutaj mamy naczynko. Bierzemy wrzątek. Styk. Zamykamy. Obniżamy temperaturę do gdzieś dwustu czterdziestu stopni i pieczemy, aż zacznie się trochę rumienić. U mnie to zajmuje akurat piętnaście minut zazwyczaj. Bochenki zaczęły się już rumienić. To teraz musimy usunąć ten garnek z wodą. I generalnie może troszkę zmniejszyć tam wilgotność. Już nie jest potrzebna, bo wilgotność swoje zrobiła. Czyli weszło sobie w interakcję z glutenem i zrobiła troszkę taką y, bardziej śliską skórkę. Teraz osobiście robię tak, że ustawiam temperaturę dwieście dwadzieścia stopni, nastawiam termoobieg i dopiekam aż, aż będę zadowolony. Ja lubię akurat mocniej dopieczone, ciemniejsze takie.
Koniec końców dopiekałem wszystko piętnaście minut w termoobiegu na dwustu dwudziestu stopniach. Wyszło całkiem spoko. Dość ważne, żeby ułożyć to po pieczeniu na jakiejś takiej kratce, na przykład do pieczenia czy czymś, żeby się nie zapiekło, nie zaparowało od dołu. No i tak poczekaj, nie wiem, tak z pół godzinki zanim rozkroisz. Wiem, że ciężko się czasem opanować, ale żeby powiedzmy było to chociaż, nie wiem, pięćdziesiąt czterdzieści pięć stopni. Chodzi tylko o to, żeby woda, która tam jest w środku, sobie po prostu nie odparowała, bo zacznie bardzo szybko czerstwieć. No, to tyle. Subuj.